Serdecznie zapraszamy na koncert zespołu Herba Micze. Jeden taki zespół przyjechali do Lublina. Może jakieś brawa, bo oni są głuchoniemi. Brawa!
Dziękujemy serdecznie. Witamy serdecznie oczywiście wszystkich zebranych i niezebranych jeszcze, ale zaraz się zbiorą do nas, dołączą na pewno. Faktycznie nazywamy się Herba Micze i faktycznie jesteśmy z Lublina.
Panowie, co was skłoniło, żeby zagrać na festiwalu, można tak powiedzieć, punkowym? Gracie muzykę reggae.
Zostaliśmy zaproszeni do udziału w tym festiwalu, wobec czego nie widzieliśmy przeciwwskazań co do tego, żeby zagrać na tym festiwalu, bo sama idea tej imprezy jest jak dla nas bardzo, bardzo okej. Granie, co prawda może rzeczywiście klimatem nie jest tutaj bardzo zbliżone do tego, co się dzieje po naszym koncercie, ale granie w wielu miastach w całej Polsce wydawało się dla nas bardzo ciekawą taką tutaj możliwością pokazania swojej twórczości szerszemu gronu słuchaczy. Mimo tego, że to jest publiczność może nie taka stricte regowa, w ogóle nie regowa. Chociaż być może też wśród fanów muzyki punkowej są też fani reggae. Myślę, że to gdzieś wśród tych, wśród tych osób jest takie ziarenko jednak chęci poznania tej naszej muzyki. Dlatego stwierdziliśmy, tak jak mówię, że to jest bardzo ciekawa dla nas alternatywa wobec koncertów, które graliśmy do tej pory.
Graliście, <laughs> graliście jako pierwsi, no nie ma co ukrywać, było no mało ludzi na waszym koncercie. Jak się gra przy, przy, przy takiej publiczności? Ma to dla was znaczenie, jak jest y, mniej ludzi?
No nie da się ukryć, że ma, aczkolwiek ci, co byli, że tak powiem, dawali nam feedback od siebie. To nie było tak, że myśmy, że tak powiem, grali w totalną jakąś pustkę. Aczkolwiek, no oczywiście przyjemniej i fajniej jest dla nas i dla publiczności na pewno, jak jest więcej ludzi.
Tutaj ko- kolega w, ro- w rosyjskiej czapce, że tak powiem, chciałby coś powiedzieć.
Ja chciałem powiedzieć od siebie, że ja na przykład lubię, jak jest pusta sala, lubię grać do parkietu i bardzo...
Nie ma to dla ciebie znaczenia, tak?
Znaczy ma to dla mnie znaczenie, właśnie jak są ludzie, to się stresuję, a jak, jak nie ma ludzi, to wtedy jest spoko, wtedy fajnie się gra, jest przestrzeń, to słychać wszystko, wtedy się dobrze odbija.
Siwy dym, a nad nim ty i ja.
Może powiecie coś, bo tak y, dla szerszej publiczności nie jesteście znani. Może coś powiecie o historii waszego zespołu, skąd jesteście, skąd jesteście?
Natomiast wydaje mi się, że cała historia zespołu zaczęła się właśnie od tych wszystkich ludzi, którzy są tutaj. Natomiast zaczęło się to ode mnie historia. No, przyjechałem do Lublina na studia, tak jak większość bądź, bądź, bądź nie większość. Natomiast cała historia zaczęła się cztery lata temu? cztery lata temu, gdzie spotkaliśmy się wszyscy razem. Każdy ma jakieś tam swoje zainteresowania i stwierdziliśmy, że możemy połączyć wszystkie zainteresowania w jedną całość, tworzyć właśnie muzykę reggae, którą lubimy na co dzień, do poduszki, do seksu i, i innych rzeczy. I od tej pory, w którym zaczęliśmy się dogrywać razem, bo to jest na początku bardzo trudne, zaczęliśmy swoją nową historię bądź swój, po prostu, swój nowy rozdział życia. Jakim jest muzyka reggae.
A może... Dlaczego właśnie reggae? Co jest w tej muzyce reggae, że, no, że ją gracie? No, dlaczego właśnie reggae, a, a nie punk na przykład?
To znaczy to wszystko wyszło od Marcina, to chyba jest pytanie do niego, dlaczego reggae, on założył jakby zespół, zebrał tutaj nas. Kwestia jest taka, że gdzieś tam, yy, ja nie, ja nie wiem jak to było dokładnie na początku, bo ja nie jestem od początku w zespole. No, wiadomo, Kuba, ponad dziesięcioletnie doświadczenie na scenie muzycznej, reggae, dancehall i tak dalej, także on doświadczenie w tym ma, Mikołaj tak samo bardzo długo grał reggae. Na przykład Karol wcześniej nie grał reggae, prawda? Przyszedł do zespołu i się tego uczył wszystkiego od początku. Identycznie ja, identycznie Kuba. I to jakby, i Marceli to samo, także my jesteśmy, tutaj mamy trzon taki regowy, trzech, prawda, regowców i nas czterech, jakby każdy ma inny nurt, prawda? Ja wcześniej grałem gdzieś jakiegoś tam troszkę psychodelicznego rocka, Kuba jest muzykiem jazzowym, Karol, Karol <laughs> weselnym, Karol tam ostro, ostro rockowiznę tłukł, Marceli, ty co tam robiłeś? Panczura!
Pancury, Marceli, pan, pan, pancury. No i to się wszystko złożyło na to, że to nasze reggae, które jest jakby trzon, trzonem, jest inne niż, niż jest oryginalne, prawda? Jest, od, od, odstaje, odstaje, prawda, troszkę od takiego y, standardu, dokładnie.
Mieliście przyjemność y, grania na festiwalu w Ostrołęce, który jest w Ostródzie. W Ostródzie, no pomyliłem.
Bardzo.
Jak było?
Bardziej w Ostródzie czy Ostrołęce?
Nie no, w Ostródzie, w Ostródzie, no pomyliłem sobie.
W Ostródzie zdecydowanie lepiej niż w Ostrołęce, bo wracając, bo wracając, <laughs> wracając z Ostrołęki potrąciłem sarnę samochodem. A teraz co do Ostródy, może zabiorę się znowu mikrofon. Mieliśmy zaszczyt w tym roku rzeczywiście zagrać na najlepszym w zasadzie i największym festiwalu regowym w Polsce, czyli festiwalu w Ostródzie. Graliśmy tam jako jeden z pięciu zespołów konkursowych. No, co roku jest tam, odbywa się tam konkurs młodych zespołów reggae. Młodych, nie wiem, no tak się nazywa, no my tutaj stażem w sensie może grania jako zespół młodzi już nie jesteśmy wiekowo. Szczęśliwie mamy dwóch tutaj młodzieniaszków, którzy obniżają średnią wieku. Natomiast, natomiast y, mieliśmy przyjemność w tym konkursie, y, w finale tego konkursu, w którym w zasadzie na początku bierze udział nieograniczona w gruncie rzeczy liczba y, konkurentów, zespołów y, i oni są wyłaniani przez y, jury. Czy spośród tych zespołów pięć zespołów jest wyłaniane przez jury do udziału właśnie w festiwalu i zagraniu na koncercie pierwszego dnia tego festiwalu i my rzeczywiście tam znaleźliśmy się, zagraliśmy swoje cztery numery, ponieważ tam jest czas ograniczony, jeżeli chodzi o prezentację swojej muzyki. Niestety nie wygraliśmy co do zasady konkursu, albo stety, sami nie wiemy, jak to interpretować, ale stety w tym wszystkim można określić to, że wygraliśmy sam udział w tym festiwalu i to było naprawdę znakomite doświadczenie, jeżeli chodzi o mnie, chyba, no chyba jedno z lepszych muzycznych doświadczeń w życiu. A mam tych doświadczeń rzeczywiście sporo i dużych i razem wspólnie tutaj z, jako, jako Herba Micze i wcześniej, wcześniejszych jakichś doświadczeń, ale to było to, to było to, co chcielibyśmy powtórzyć raz, dwa, siedem, milion, ile się da po prostu.
Widzę, że następna kapela tutaj już rozgrzewa publiczność. Skąd czerpiecie po, pomysły na, na, na teksty, na, na muzykę właśnie, którą przekazujecie publiczności? Może tutaj kolega się wypowie.
Pomysły jako takie rodzą się w naszych głowach na próbach, natomiast inspiracją na pewno jest muzyka jamajska, jointy niekoniecznie. Tutaj zwalczamy wręcz spożywanie narkotyków i alkoholu, przynajmniej na próbach, gdzie spotykamy się w jednym wiadomym celu. Natomiast inspiracje są różne, prawda? Tak jak już kolega tutaj Raku powiedział, każdy gdzieś tam wywodzi się z innego nurtu, prawda? Przemycamy... Dzień dobry. Przemycamy do tego, co gramy, tak, różne pomysły, tak żeby ta muzyka nie była nudna, tak? Bo wiadomo, wszystko już zostało dzisiaj stworzone, żeby zrobić coś nowego, no to trzeba poświęcić dużo więcej czasu, tak? Żeby, żeby to było chwytliwe, fajne i ogólnie się przyjmowało. Myślę, że gdzieś tam dążymy w tym kierunku, a inspiracje, no przeróżne, prawda? Dużo by wymieniać, żeby, żeby gdzieś tam jakieś konkrety wskazać, tak? Ale no myślę, że czerpiemy z najlepszego źródła, o, tyle powiem.